Bielskie Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego oficjalnie uruchomiło działalność w wyremontowanych murach. Pracownicy ratusza oszczędzają energię. W najbliższych dniach na ścianach urzędowych biur zawisną naklejki zachęcające do świadomego obniżania zużycia energii. Bielski Ratusz ogłasza konkurs na najciekawszy pomysł nadający zużytym rzeczom nowe życie. Na zwycięzców czekają nagrody w postaci toreb uszytych z miejskich banerów reklamowych. Bielski magistrat przygotowany do obsługi niepełnosprawnych osób korzystających z języka migowego. Bielscy radni na ostatniej sesji dyskutowali nad dwoma ogólnokrajowymi problemami, które w ostatnim czasie przetoczyły się przez polski krajobraz polityczny: refundacją leków oraz nieudzieleniem koncesji na nadawanie na cyfrowym multipleksie dla telewizji Trwam. Bielskie Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego oficjalnie uruchomiło działalność w wyremontowanych murach. Centrum mieści się w okazałym kompleksie budynków sąsiadujących z ulicą Piastowską. Od września 2010 roku trwały tu prace inwestycyjne zakładające kompleksową modernizację trzech szkolnych budynków, w których prócz typowych klas mieszczą się nowoczesne warsztaty, pracownie dydaktyczne, pomieszczenia do nauki języków obcych i informatyki. Projekt, którego całkowita wartość wyniosła prawie 14 milionów złotych w 85% został sfinansowany ze środków unijnych. Wszystko w celu zapewnienia młodzieży warunków do zdobywania kwalifikacji w poszukiwanych zawodach, a dorosłym możliwości zmiany zawodu i podnoszenia już posiadanej wiedzy. Symboliczną wstęgę otwierającą nowe mury przecięli wspólnie minister edukacji narodowej Krystyna Szumilas oraz prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult.
W celu lepszego dostosowania szkolnictwa zawodowego do rynku pracy staramy się także na bieżąco zmieniać jego organizację. I tak trwa proces likwidacji liceów profilowanych, które nie dają absolwentom odpowiednich kwalifikacji. W technikach i szkołach zawodowych otwieramy nowe kierunki kształcenia. Dla przykładu powiem, że w bielskich placówkach można od niedawna zdobyć tytuł technika urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, technika organizacji reklamy czy fototechnika. Opracowaliśmy reformę sieci szkół zawodowych. Jej pierwszy etap jest już realizowany. Warto w tym miejscu dodać, że podnoszenie atrakcyjności techników i szkół zawodowych jest możliwe również dzięki pozyskiwanym środkom unijnym. Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego jest tego najlepszym przykładem, ale nie jedynym.
Przypomnę, że dzięki programowi Edukacja dla przyszłości, atrakcyjna oferta kształcenia w szkołach zawodowych Bielska-Białej, wartemu blisko 1,8 miliona złotych i współfinansowanemu przez Europejski Fundusz Społeczny, kilka szkół wzbogaciło się o nowoczesne pomoce dydaktyczne, a ponad 1250 uczniów skorzystało z dodatkowych atrakcyjnych zajęć i specjalistycznych kursów.
Jeżeli chodzi o Centrum Kształcenia Praktycznego, ponieważ w skład BCKU wchodzi Centrum Kształcenia Ustawicznego i Centrum Kształcenia Praktycznego, to w Centrum Kształcenia Praktycznego organizujemy zajęcia praktyczne dla uczniów zespołów szkół zawodowych Bielska-Białej w 21 zawodach. Czyli uczniowie ze szkół zawodowych Bielska-Białej odbywają zajęcia praktyczne na terenie naszej jednostki. Oprócz tego jesteśmy organizatorami kursów zawodowych, to chodzi o formy pozaszkolne, między innymi w zawodach operator obrabiarek skrawających, ślusarz, w zakresie obsługi obrabiarek konwencjonalnych organizujemy kursy spawania.
Pracownicy ratusza oszczędzają energię. W najbliższych dniach na ścianach urzędowych biur zawisną naklejki zachęcające do świadomego obniżania zużycia energii. Powielono kilkadziesiąt tysięcy naklejek z hasłami zachęcającymi do zwrócenia uwagi na wyłączone światło, ilość gotowanej wody w czajniku elektrycznym czy zakręcenie kaloryfera do stopnia odpowiadającego potrzebom. Tego typu krótkie i proste teksty na specjalnie wydrukowanych naklejkach przygotowali pracownicy Miejskiego Biura Zarządzania Energią. Jak sami mówią, łatwiej w ten sposób dyskretnie docierać do świadomości użytkownika, niż wciąż powtarzać te same słowa, aż przestaną wywierać jakiekolwiek wrażenie, a wręcz zaczną drażnić. Technika, choć prosta, sprawdza się w praktyce. Dzięki niej oszczędzać można prawdziwe i to spore pieniądze. Na razie w ratuszu, a przy okazji być może i w domach wszystkich świadomych zysku pracowników magistratu.
Tak, akcja wygląda na prostą, naiwną, ale jest po prostu skuteczna. Wykonaliśmy już takie akcje w dwóch obiektach, co najmniej w dwóch obiektach. To jest Książnica Beskidzka, to jeszcze w 2005 roku się stało. Książnica Beskidzka na podobnej akcji skorzystała, obniżając zużycie energii o 11,9%. A ostatnia akcja z 2010 i 2011 roku przeprowadzona w szkole podstawowej nr 13 przyniosła efekty rzędu 9% zmniejszenia oszczędności. W pieniądzach to jest około 30 tysięcy złotych rocznie. Te naklejki naprawdę niewiele kosztowały, a efekt, na jaki liczymy, jest przynajmniej podobny jak w szkole podstawowej nr 13.
Bielski Ratusz ogłasza konkurs na najciekawszy pomysł nadający zużytym rzeczom nowe życie. Na zwycięzców czekają nagrody w postaci toreb uszytych z miejskich banerów reklamowych. Konkurs został ogłoszony na oficjalnym miejskim profilu Facebooka i nosi wszystko mówiącą nazwę Ekotwór. Akcja ma za zadanie przybliżyć ideę art recyklingu. Chodzi w niej o nadawanie przedmiotom drugiego życia oraz zmianę ich przeznaczenia. O wyborze najlepszego ekotwora zadecydują facebookowi fani oddający głosy na swoich faworytów. Pracę na Facebooka można nadsyłać do 3 kwietnia. Rozstrzygnięcie konkursu 2 dni później.
Konkurs kierowany jest do mieszkańców miasta i wszystkich osób, które sympatyzują z miastem. Chodzi o to, aby przedstawić drugie życie przedmiotu. Konkurs pod tytułem Ekotwór ma na celu zmuszenie ludzi do nadania przedmiotom już zużytym, niepotrzebnym drugiego życia.
Przykład?
Przykład chociażby nasze torby, które są nagrodami. Są to torby uszyte ze zużytych materiałów promocyjnych miasta i gdyby nie to, że zostały z nich uszyte właśnie torby, po prostu wylądowałyby na śmietniku.
Bielski magistrat przygotowany do obsługi niepełnosprawnych osób korzystających z języka migowego. Od kwietnia wchodzi w życie ustawa nakładająca na urzędy obowiązek korzystania z usług tłumacza języka migowego lub zatrudnienia pracowników, którzy potrafią migać. Dla wielu tego typu placówek to spory problem, bo często łączy się z kolejnymi kosztami zatrudnienia nowych pracowników. Urząd Miejski w Bielsku-Białej od dawna spełnia wymogi nowej ustawy, a wśród pracowników Biura Obsługi Interesanta są osoby potrafiące migać.
Myślę, że można powiedzieć, że jesteśmy do tego przygotowani. Już od dłuższego czasu część osób, które pracują w ratuszu w stopniu podstawowym, posługuje się językiem migowym. Oprócz tego przeprowadzamy szkolenia dla osób, które są zainteresowane, żeby poznać tajniki tego języka. Po trzecie, przewidujemy, że jeśli będą sprawy bardzo mocno skomplikowane, to wtedy osoby głuchonieme będą nas informowały, czy ich przedstawiciele z jednodniowym czy dwudniowym wyprzedzeniem o tym, że zamierzają złożyć wizytę w ratuszu i w takim przypadku będziemy sprowadzać na taką rozmowę profesjonalnego tłumacza języka migowego.
Bielscy radni na ostatniej sesji dyskutowali nad dwoma ogólnokrajowymi problemami, które w ostatnim czasie przetoczyły się przez polski krajobraz polityczny: refundacją leków oraz nieudzieleniem koncesji na nadawanie na cyfrowym multipleksie dla telewizji Trwam.
Ogólna dyskusja związana z nieprzyznaniem koncesji na nadawanie na cyfrowym multipleksie przez telewizję Trwam dotarła i do Bielskiego Ratusza. Podczas ostatniej sesji radni Prawa i Sprawiedliwości zgłosili wniosek uchwalenia listu wyrażającego protest w sprawie słynnej odmowy. Ponieważ głosy były podzielone, a sprawa trafiła do sądu, radni w głosowaniu uznali, że póki co sprawa nie trafi do sesyjnego porządku obrad. Sąd musi najpierw orzec w tej sprawie.
Oczywiście o każdym czasie każdy radny może złożyć wniosek, on będzie procedowany. Ja tylko jako radny już z pewnym stażem zauważyłem jeden fakt, że wszystkie wnioski, zwłaszcza które dotyczą stanowiska całej Rady i na ogół tutaj się szanujemy, natomiast wniosek w cudzysłowie wrzucony w ostatniej chwili był poprzedni wniosek, który Państwo złożyli 7 dni przed sesją w ustawowym terminie i będziemy nad nim normalnie dyskutować. Natomiast tego typu wnioski zawsze dla mnie i myślę, że nie jestem tu jedyny, mają charakter polityczny. Oczywiście podejmiemy to wyzwanie, natomiast no, tutaj bardzo proszę zwrócić uwagę na fakt, że od wielu lat raczej tutaj pracujemy dla miasta, zajmujemy się pracami miasta. No, czasami są jakieś widocznie powody, żeby wychodzić poza i w kwestiach, których nie mamy kompetencji, tak? Obawiam się, że może procedowanie nad tym być odebrane jako wpływ na decyzję sądu, a tego byśmy nie chcieli.
Inaczej było w przypadku rezolucji skierowanej do prezydenta RP, rządu oraz Sejmu w sprawie zapewnienia służbie zdrowia, w tym farmaceutom, warunków wykonywania ich misji na poziomie gwarantującym ubezpieczonym pacjentom dostęp do leków i świadczeń zdrowotnych w możliwie najwyższej jakości. Po ostatnich i niestety często trwających jeszcze perturbacjach w aptekach, radni w zdecydowanej większości poparli wniosek i rezolucja została skierowana do wymienionych instytucji. Jaki będzie jej dalszy los? Zobaczymy.